Witajcie ponownie. Jezioro Garda. No i teraz zdradzę Wam miejsce, gdzie są gorące źródła za darmo. To jest tak, jeśli jesteśmy na Sirmione, zobaczcie sobie tam na mapę, to jest taki właśnie taki przylądek, wychodzi w Gardę i teraz my jesteśmy po prawej stronie, patrząc na mapę, prawda? Teraz ja kieruję kamerę na północ. Tutaj widzimy właśnie prawą stronę tego końca tego przylądka. Tam jak się kończy ten przylądek, który widzicie na środku ekranu, tam jak pójdziecie, to tam są takie wspaniałe plaże na takich poziomo wchodzących w jezioro płytach skalnych. Fantastyczna sprawa, płyciutka woda i później takie się robią szczeliny, w które możecie zanurkować. A idąc właśnie od tej plaży w dół na mapie, czyli prawą stroną tego przylądka, tu przychodzicie, jest taka plaża jakaś tam, widzicie, z molem, jest pierwsze molo. Potem tu jest takie urządzenie, które właśnie w tym budynku żółtym, które ciągnie gorącą wodę do tych hoteli luksusowych. I tutaj jest kolejne molo. To jest molo właśnie takiego luksusowego hotelu. W opisie wam podam nazwę. Tutaj jest taka ścieżka, którą też możecie przejść właśnie do tego Sirmione, tak spokojnie, cały czas wędrując, jak wejdziecie w miasteczko, potem dostaniecie się na prawą stronę się kierujcie i idźcie wtedy na północ. I teraz tak, mamy jedno molo, żółty budyneczek nad jeziorem, który ciągnie wodę. I tu, kochani, wypływa woda 70 stopni spod tego domku do jeziora. I popatrzcie, i tutaj mamy spa za darmo z naprawdę gorącą wodą. Fajnie, że dzisiaj są fale, bo będzie troszeczkę schłodzona. Tutaj byłem świadkiem, jak wielu ludzi po prostu doznaje poparzenia, kiedy nie zdają sobie sprawy i gołą stopą wchodzili. Więc zawsze tutaj trzeba było sobie namieszać trochę wody z jeziora i wtedy można było sobie siedzieć. Oczywiście po chwili trzeba było znowu szybko, szybko rękami sobie do tych kręgów kamiennych nalać tej zimnej wody, bo inaczej człowiek by się zaczął gotować na twardo jak jajo. Kochani, to na tyle. Zdradziłem wam to miejsce. Odszukacie je pewnie bez problemu. Nie mówcie nikomu o tym miejscu więcej. Trzymajcie się i do zobaczenia niebawem. Hej!